Otwieramy słoiczek z biżuterią i tym razem jest to rękodzieło. Zobaczmy, co tu będzie. Tu widzę coś fioletowe. O, jest kolczyk, ale taki, gdzie nie trzeba mieć dziurki. Tu ma w ogóle wróżkę. Patrzcie, jak to ładnie wygląda. Tu widzę nietoperza. O, wow. Zobaczcie na to. To jest przecudowne, idealnie pasuje do moich outfitów. I zobaczcie, tutaj są też szklane koraliki. I tutaj mamy taką bransoletkę. Też jest piękna. Widzę jakiś księżyc. Patrzcie na to. Ej, on nawet do tego outfitu mi pasuje. Ja kocham, jak w naszyjnikach się dużo dzieje. Patrzcie, tutaj coś wisi. Tutaj coś. Księżyc. Przepiękne. W ogóle jak tu jest dużo rzeczy. On tutaj w ogóle ma kamienie. Tutaj jest też awenturyn. No i w nim też bardzo dużo się dzieje. Jest przepiękny. Są też cukierki. I naklejki, ale mam tu jeszcze biżuterię. I to nie jedną rzecz. Bo mamy breloczek. Wiecie, że ja kocham gwiazdki. Jeszcze coś czerwonego. O, to jest bransoletka do tego naszyjnika. Mamy komplet. Mamy taką bransoletkę, no i też w sumie pasuje mi do stylówki. Zobaczcie, jak tego było dużo. Ola robi przepiękne rzeczy i sprzedaje też takie słoiczki. Więc tutaj wrzucam wam jej Instagrama i jak napiszecie, że jesteście ode mnie, to macie minus dyszkę na zamówieniu. Dziękuję, Ola, za paczuchę.